Radio Plus. Sedno Sprawy.
Gościem Sedna Sprawy jest dzisiaj Izabela Leszczyna, wiceprzewodnicząca Platformy Obywatelskiej. Dzień dobry, pani przewodnicząca, witam.
Dzień dobry, witam serdecznie.
Mieszkanie prawem, nie towarem. Tak w sobotę powiedział Donald Tusk, przewodniczący Platformy, wprawiając, mam wrażenie, w niemałą konsternację część waszych polityków, wyborców, no bo do tej pory to było takie kojarzone z lewicą hasło przez część działaczy Platformy mocno krytykowane. Mieszkanie prawem, nie towarem, pani przewodnicząca?
Dokładnie tak. Ja nie przypominam sobie, żeby ktoś z Platformy Obywatelskiej krytykował zdanie mieszkanie prawem, nie towarem. Natomiast doskonale pamiętam, kiedy rządziliśmy, nasz program MDM, czyli Mieszkanie dla Młodych, chyba ćwierć miliona mieszkań zostało w ten sposób przez młodych ludzi kupione i młode rodziny sobie zamieszkały we M.
Mhm.
No i doskonale pamiętam,
To dopłaty do kredytów, przypomnijmy, były.
proszę?
Dopłaty do kredytów to były, ten program na tym polegał?
Dokładnie tak. Chodziło tam też o wkład własny, który zawsze jest problemem.
Mhm.
Przypomnę, że kiedy my rządziliśmy, inflacja była na tyle niska, że nie było takiej dramatycznej sytuacji, że stopy procentowe nagle w ciągu pół roku poszły o 6 punktów procentowych do góry. Więc ludzie mogli sobie coś zaplanować. Świat był trochę bardziej przewidywalny. I ostatnie zdanie jeszcze o tym, co zrobiła Platforma dla Mieszkań. Mieliśmy program mieszkania na wynajem. Fundusz nieruchomości w BGK utworzony był przez nas. No niestety nasi następcy zaniechali to na rzecz takiego marketingowego, propagandowego programu 500, Mieszkanie Plus.
Mieszkanie plus.
Same plusy, tak jest. Mieszkanie Plus, no ale to jest program, wiadomo, nieudany, zaniechany, zero właściwie.
No to i politycy Prawa i Sprawiedliwości mówią, chociażby prezes PiS ostatnio na konwencji tej partii powiedział, że z Mieszkaniem Plus rządowi PiS niewiele się udało, ale pani przewodnicząca, jak zagwarantujecie to prawo do mieszkania? Bo jeżeli mieszkanie prawem, to prawo to jest coś, co państwo, jak rozumiem, gwarantuje obywatelom.
Panie redaktorze, przewodniczącemu Tuskowi chodziło przede wszystkim o to, żebyśmy odczarowali jakby to, że mieszkanie dla młodych ludzi, którzy chcą założyć rodzinę albo po prostu chcą się wyprowadzić z domu swoich rodziców, że to jest dostępne tylko dla tych, którzy pracują w dużych korporacjach, w dodatku na wysokich stanowiskach i zarabiają kupę pieniędzy. Mówimy o mieszkaniach na wynajem, mówimy o systemie budowy mieszkań na wynajem.
Muszą wtedy być określone dopłaty państwa, ale to się opłaci, bo na tym polega tak naprawdę polityka prorodzinna.
A to jest jakiś program już Platformy, pani przewodnicząca, czy na razie jakieś luźne hasło, idea?
Jak
Czy może pani powiedzieć, ile będzie tych mieszkań na wynajem?
o programie...
Kto je zbuduje?
Nie, panie redaktorze, <clears throat> takiego polityka od chyba 3 milionów mieszkań, a potem od miliona samochodów elektrycznych z tego samego środowiska już mamy. Nie będziemy mówili ile, będziemy, powtórzę jeszcze raz, muszą być dostępne mieszkania w miejscach przede wszystkim, gdzie jest praca, tak żeby młodzi ludzie mogli zarabiać i utrzymać te mieszkania, mieć na czynsz, mieć na
Mhm. Ale to na takim dużym poziomie ogólności ciągle, ale to mieszkania budowane przez państwo będą, czy przez prywatne podmioty?
te. Panie redaktorze, pomysły, żeby partyjni działacze zajmowali się gospodarką, to są pomysły PiS-u, nie nasze. Nie chodzi o to, żeby powstawały holdingi spożywcze i żeby państwo, ministerstwa konkretne zajmowały się budowaniem. Naprawdę. Chodzi o system dopłat.
Mhm.
Mieliśmy podobny program w 2014 roku. Nie zdążył się rozkręcić, PiS go zamknął. Mamy dzisiaj jeszcze lepsze pomysły. Zapewniam pana, jak wygramy wybory, przedstawimy wszystkie szczegóły.
To ja jeszcze o tę rzeczywistość właśnie po wygranych wyborach chciałem dopytać, bo pani przewodnicząca niedawno, no, kilka miesięcy temu w rozmowie z Kulturą Liberalną powiedziała takie słowa. Więcej zarabiający powinni płacić więcej. W Platformie panuje zgoda co do tego, że system podatkowy powinien być bardziej progresywny niż przed Polskim Ładem. Więcej zarabiający powinni więcej płacić. Rozumiem, że podtrzymuje pani przewodnicząca to stanowisko, tak? Platforma tak zmieni system podatkowy, żeby był bardziej progresywny.
Panie redaktorze, już właściwie w 2015 roku, kiedy ministrem finansów był Mateusz Szczurek, to w Ministerstwie Finansów pracowaliśmy nad jednolitą daniną.
Mateusz Szczurek. Mhm.
Jednolita danina miała przede wszystkim wprowadzić taką sprawiedliwą progresywność. My ujęliśmy tam także liczbę dzieci w rodzinie, to znaczy dochód dzielił się na wszystkich członków rodziny. I nie zrobiliśmy tego, przegraliśmy wybory. Potem PiS usiłował to zrobić, ale jak zawsze nieudolnie w końcu zarzucił to i wprowadził nam ten chaos podatkowy. Dzisiaj nikt, żaden odpowiedzialny, nie tylko ekonomista, ale też odpowiedzialny polityk nie powie panu, jak ta progresja powinna wyglądać, bo oczywiście progresywny jest taki, że osoby najmniej zarabiające nie płacą podatku dochodowego, osoby więcej zarabiające płacą więcej i ustawiamy jakiś górny kap.
Mhm.
Nie może to być na przykład, nie wiem, więcej niż 40%. A progresja to też jest taka, i pewnie tutaj Lewica by się z takim podatkiem zgodziła, że może ci najwięcej zarabiający powinni płacić 70%. Według Platformy Obywatelskiej
No tak, ale do wyborów, pani przewodnicząca, rozumiem, że z jakąś konkretną propozycją będziecie szli. No odpowiedzialność chyba na tym jednak polega, że mówi się ludziom, jak się zmieni no, ich też sytuację finansową.
jeszcze raz. Według Platformy Obywatelskiej tak wysokie podatki, czyli tak wysoka progresja, oczywiście wcale nie jest rozwojowa. W dodatku my musimy zachęcić.
To jaka jest ta progresja właściwa zdaniem Platformy? Jakie wyższe podatki powinni płacić najlepiej zarabiający, pani przewodnicząca?
Panie redaktorze, powtórzę jeszcze raz. Po chaosie podatkowym, jaki wprowadził PiS, po kompletnym zrujnowaniu finansów publicznych, po wyprowadzeniu 400 miliardów złotych poza budżet, nie namówi mnie pan dzisiaj na podawanie stawek, bo najpierw trzeba sprawdzić w ogóle, jak wielka jest ruina w finansach publicznych, a potem można odpowiedzialnie mówić. Powtórzę jeszcze raz. System podatkowy.
Ale to przed wyborami Platforma tego nie powie, pani przewodnicząca, to po wyborach dopiero się okaże, jak zmienicie system podatkowy. Przed wyborami takiego planu nie będzie?
System podatkowy, jaki zaproponuje Platforma, będzie miał przede wszystkim kilka cech takich fundamentalnych. Będzie stabilny, będzie prosty i będzie sprawiedliwy, a sprawiedliwość będzie polegała na tym, że mniej zarabiający płacą zdecydowanie niższe podatki niż ci, co zarabiają więcej. To wszystko, co panu mogę dzisiaj powiedzieć, zapewniam pana, że nikt odpowiedzialny nie powie panu dzisiaj więcej.
Mhm. Ale pani przewodnicząca, no pani powiedziała te kilka tygodni temu, że więcej zarabiający powinni płacić więcej niż teraz. I że w Platformie jest do tego zgoda.
Ja to teraz powtórzyłam. Nie. Nie, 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 panie redaktorze, proszę nie manipulować.
Absolutnie nie manipuluję.
Mówiliśmy o, ja powiedziałam dokładnie, że powinni płacić więcej niż osoby mało zarabiające, czy więcej niż przed wprowadzeniem tego chaosu w polskim Ładzie.
Mhm.
Natomiast powtórzę jeszcze raz, PiS udaje, że obniża podatki, tymczasem je zwiększa, ponieważ wszyscy muszą płacić składkę zdrowotną, nawet ci mało zarabiający. Więc jeśli mówimy o progresji, to mówimy także o tym, że składka zdrowotna dzisiaj jest podatkiem i trzeba tak ją traktować. I ustawiając system podatkowy dzisiaj, trzeba brać pod uwagę wszystkie obciążenia, bo Dla podatnika nie ma znaczenia, czy płaci daninę, czy płaci podatek.
Jasne. No rozumiem. Liczy się po prostu to, co idzie na państwo z tego, co miał na papierze jako swoją płacę brutto zapisaną. Pani przewodnicząca, to jeszcze zapytam o sprawy międzynarodowe, bo Platforma Obywatelska często krytykowała Prawo i Sprawiedliwość, rząd Prawa i Sprawiedliwości za to, że no gdzieś jest poza głównym unijnym nurtem, jeżeli chodzi o politykę międzynarodową.
Dokładnie.
Czy powrót Platformy Obywatelskiej do władzy oznaczałby w sprawie Ukrainy, no bo to jest dzisiaj kluczowa sprawa, przyjęcie perspektywy właśnie Berlina i Paryża?
Panie redaktorze, polska perspektywa i polskie relacje z Ukrainą w czasie, kiedy rządziła Platforma Obywatelska, były bardzo jasne. Cały projekt zaangażowania wschodniego to był pomysł Platformy Obywatelskiej we współpracy ze Szwedami.
To Partnerstwo Wschodnie, tak, pamiętamy, ale pytam o tu i teraz, pani przewodnicząca, a ewentualnie o to, co będzie, a nie o to, co było dekadę temu.
Partnerstwo Wschodnie. Ja panu powiem, co by było tu i teraz. Gdyby dzisiaj rządziła Platforma Obywatelska, po tym wszystkim, co Polacy zrobili dla uchodźców z Ukrainy, także po tych gestach, które wykonał obecny prezydent Andrzej Duda, to na spotkaniu prezydenta Zełenskiego z przedstawicielami Niemiec, Francji, Włoch, oprócz szefa rządu rumuńskiego byłby na pewno przedstawiciel Polski, bo Polakom się to po prostu należało, natomiast rząd PiS-u nie potrafi.
Mhm. Ale tam niemieckie media piszą, pani przewodnicząca, że oni no, proponowali w najbliższych miesiącach po spodziewanym upadku Donbasu negocjacje z Rosją, praca nad porozumieniem pokojowym. To jest to, czego Polska dzisiaj chce, właśnie ramię w ramię z Paryżem i Berlinem, gdzieś przynaglanie Kijowa do...
Pan usiłuje ciągle włożyć mi w usta słowa, których nie powiedziałam. Powiedziałam wyraźnie, dyplomacja polega nie na tym, że wychodzi premier Morawiecki, pokrzykuje, obraża naszych sojuszników i realizuje agendę Putina.
Tuż puentując, pani przewodnicząca.
Skłóca Unię Europejską. Dyplomacja polega na tym, że rozmawia się w zaciszu gabinetów i uciera się wspólną politykę dobrą dla Ukrainy, dla Unii Europejskiej i dla całego demokratycznego świata. Niestety nikt z polskich polityków pochodzących ze środowiska PiS-u robić tego nie potrafi.
A mówiła to Izabela Leszczyna, wiceprzewodnicząca Platformy Obywatelskiej. Bardzo dziękuję pani przewodniczącej. Zdrowia życzę i dobrego dnia.
Dziękuję.
Państwu dziękuję bardzo za uwagę.
Dziękuję.
Kolejna Sedno Sprawy oczywiście jutro. Do usłyszenia.
Radio Plus. Sedno Sprawy.